Witajcie na kanale Wiejska Kurka. W dzisiejszym odcinku posprzątamy sobie w kurniku. U kurek jest bardzo dużo obornika, więc nie dalibyśmy rady wywieźć tego obornika całego taczką i dlatego bierzemy traktor, ładujemy na przyczepkę. Posprzątamy dzisiaj od razu u gołębi i u kurek ozdobnych. Pogoda nie sprzyja, ale trzeba posprzątać kurkom, gołąbkom też, dlatego że już dawno nie miały sprzątane. Jak możecie zobaczyć tutaj bardzo dużo już się nazbierało ściółki. Wymienimy kurkom, teraz będą miały czyściej oraz nie będzie tak, nie będzie brzydkiego zapachu w kurniku. Tutaj o, za szopą będzie składowany cały obornik. Zrobiliśmy takie spalet, żeby kurki nie wchodziły i nie rozwalały, bo wcześniej tam było koło kurek ozdobnych i kurki cały obornik rozwalały. Dzisiaj kurki ozdobne też są wypuszczone na wolny wybieg. Pierwsza przyczepka już zostaje, została przywieziona i zostaje teraz rozładowana. Tutaj w kurniku u kurek niosek już jest cała ściółka wybrana. Teraz tylko trzeba jeszcze zrobić suchą dezynfekcję. A teraz idziemy posprzątać u gołąbków oraz u kurek ozdobnych. A w międzyczasie im się tutaj trochę wywietrzy i przeschnie. Naładowany mamy już drugi wózek, wybrane też jest od gołąbków oraz kurek ozdobnych. No, yy, było tego dużo, dlatego że przez całą zimę im nie sprzątaliśmy, tylko dokładaliśmy im słomy, bo były bardzo duże mrozy. Teraz idziemy jeszcze, jedziemy jeszcze rozładować i zaraz będziemy im dokładać, robić nową ściółkę. Słoma przyniesiona, wapno rozsypane, teraz tylko trzeba rozrzucić im tutaj słomy. Kurki już się powoli schodzą, schodzą do kurnika, bo już się robi późno. Jeszcze wyrzucę tutaj, tutaj to wszystko, co jest w tym korycie i nasypę im tutaj nowego ziarenka.
Nasypę im tutaj troszkę pszeniczki. No, mają już nałożone słomy do gniazd i w kurniczku tu też, więc mogą już sobie powoli wchodzić, żeby już iść spać. Dzisiaj było siedem jajek. Ozdobnym trzeba jeszcze wstawić grzędę oraz nasypać słomy, dlatego że już chcą wchodzić do kurnika, ale nie mają grzędy, to siadają na razie w gniazdach. Teraz wsypę gołębiom słomy. Dam też im do ich gniazdka. Gołąbki mają już nałożone słomy, więc można im już wstawić jedzenie i picie. I zaraz mogą sobie już wlatywać. Kurki ozdobne już zamykam. I w tym odcinku to będzie na tyle. Muszę jeszcze odprowadzić przyczepkę oraz tutaj jeszcze pozbierać takie bloczki. No i zapraszam Was do subskrybowania, do oglądania moich filmów, do lajkowania oraz komentowania. Zapraszam Was na Instagrama oraz TikToka. Do zobaczenia. Pa i pozdrawiam.